One for us to lead.
No dobra, szukamy ziółek teraz. A te misje są dosyć zróżnicowane. Szukamy ziółek, żeby zatruć orków. Co może być dosyć interesujące. Opowiadałem ostatnio, że... Znaczy, z punktu widzenia live'a przed chwilą. Opowiadałem, że bardzo, bardzo taka, ja wiem, wiarygodna jest ta gra. Czy ja mam jakoś nie zaalarmować tych kolesi, czy coś? Shit, prawie mnie zobaczył.
Somebody sneaking around. Is Uruk's been killed?
Dobra. Okej, załatwiliśmy typków. Chociaż pewnie nie to było główną częścią tego zadania, ale mniejsza z tym. Przynajmniej mamy spokój. Oho. Tu są ziółka.
Heard rumors about some trouble in the mall. Sounds like a good fight.
Elegancko. Hitlas. No, może mi się przydać potem, a może nie. Zobaczymy.
Maybe we'll get transferred.
Tu jest kolejne. Miałem wrażenie, że coś takiego tu widziałem, ale... I jeszcze jeden. Czy Sherlock dzisiaj będzie? Jeszcze nie mam zainstalowanego Sherlocka. Jutro sięgnę po Sherlocka.
There are more plants ahead.
Mam Sherlocka na PlayStation 4, ale on jest po angielsku tylko, to myślę, że to nikt się nie będzie tam za dobrze bawił.
Follow me.
Where did you acquire this blasting powder?
Traded for it with a blustery dwarf. We took his powder and left him our footprints. Pretty fair, if you ask me.
You are proving yourself to be a strong leader. For a deserter.
That is only because I leave the hard work to men like you.
Okej.
The idiot Northtook thought he was
A temu facetowi bym nie ufał, to jednak dezerter, no ale...
but instead it was the Tark leaping down on him. <laughs> He was dead in an instant.
Dobra.
We gotta get more stuff to the forge. You know what happens at the quartermaster?
Dosyć swobodnie można się skradać. Ten czas wykrywania orków też jest dosyć długi. O, coś tu potrzebuję. Tak jest. Jeszcze tak, czyli dwa niebieskie i dwa czerwone muszę znaleźć. To chyba podwyższa jakieś moje statystyki. No, mniejsza o szczegóły, ale warto to robić najwyraźniej. Czy wydawcą gry jest Warner Bros., ale kto do końca je zrobił?
In Mordor, even the flowers are of death.
Kto do końca zrobił grę?
There are far worse things than flowers here.
What's I smell? It ain't grout blood gone sour, but it's something bad.
Okej. Okay. Znowu.
I was coming back from a hunt, and I heard something weird.
No dobra.
Hate it.
Jak przecież odskoczyłem?
For a while now. It'll be back.
O! <laughs> O Jezus. O matko jedyna. Trafiłem go 3 razy w głowę. Powinien zginąć po 2 strzałach. Rany boskie. Wystarczyło go trafić z boku, a ja go trafiłem z przodu. No dobra. Teraz już lepiej. Ja pierniczę. Te paskudy są dosyć nieprzyjemne. I jest jeszcze jeden kawałeczek. Znaczy jeszcze jedno zioło. Strasznie nieprzyjemna to bestia jest. Okej.
Trochę go zraniło, ale tylko troszeczkę.
I thought it impossible Sauron would ever return.
Darkness descends upon Mordor. Soon it will be impossible not to succumb.
When we realized we couldn't fight the orcs, we started dressing up like slaves, sneaking into their camps to free the others.
A bold strategy.
Not really. Mostly we'd end up slaves ourselves. At least we came dressed for the part.
Dobra.
When I was first rescued by the outcasts, they told me you led the search party for my head.
I volunteered. Were you caught, our fellow rangers would have killed you. I cannot let you suffer that fate.
I hope the camp of Maul doesn't join with us, because that'll mean more competition.
Potrzebuję strzał.
Don't need it any harder to get that promotion we was.
Angren. Żelazne szczęki. A mniejsza z tym. Ktoś pyta na czacie, czy karta 760 da radę większości gier. Ja używam 680 w tej chwili i daję radę. Jak widzisz.
Up here, we almost have enough poison for our purpose.
I look forward to seeing its effects up close.
Cholera. Strasznie tutaj spokojnie. Niepokojąco spokojnie. Swoją drogą. Tu jest wieża, ale chyba nie mogę wyjść poza obszar misji. Tak, nie mogę. Jest za daleko. Innym razem. Jest. O, tutaj są jeszcze, dobra. I naprawdę przydałyby się strzały. To można też strzelić w te pszczoły, żeby przeciwników zaatakowały. Mam nadzieję, że się nie rzucą na mnie, ale chyba nie. Dobra.
This should be enough. Now all you have to do is drop it into their grog.
Will the orcs not smell the poison?
No, but if they spot you, I doubt they will drink from it.
Dobra. Trzeba im...
The Uruks are stationed by the front gates. For the sake of my men, keep to the shadows. I'll gather my men and wait. We'll stand ready to seize the blasting powder once the camp is clear.
Okej, okej. Potrzebuję tylko czasu, żeby tą misję wypełnić.
Remember, Talion, don't be seen. These Uruks have killed many slaves for far less.
Across.
Okay.
Fuck all rats.
5 beczułek
They need to be stomped on till none of them are left.
z grogiem. W porządku. Ale najpierw tą wieżę tutaj sobie oznaczę. Będzie mi łatwiej podróżować w dalsze rejony Mordoru. Okej, okej.
This tower, the elven stones luminous as if they were cast from light.
Okay. Trzeba tych.
Not another one of these slaves will escape on my watch. They better not, otherwise the Black Captains will have your head. Did you hear that? Sounds like someone walking around. Couldn't be. There ain't nothing out here. Nothing at all. You know it ain't that.
Dobra.
I'm no idiot. But I'm telling you, there's something out there.
Tam musimy się dostać.
Fighting's in my blood. And when I don't get any, it starts to boil. Know what you mean. I killed a Caragor this morning, and I'm still not satisfied.
Cholera, chciałem przeskoczyć na tą linę.
How could they got it? At least
Może się uda.
we could do nothing if the weather was dropping yellow guts out of village for civil war.
Z jakiegoś powodu nie mogę iść po tej linie.
Warchief must have gotten his orders from the Black Hand. Nobody else could make up a plan so cunning.
Tu są strzały.
The tower's gonna show up in a
Tam jest jedna beczka. Spróbujemy to zrobić po cichu.
think we're battles. The tower shows up, they're really in.
I'm gonna go hunting grub.
Okay.
No one deserves to be strung along for this long.
Spokojnie.
What's all this about us leaving Udu? First I've heard about it. Well, what about you? Hear them rumors?
To mam dodatkowe zadanie,
Not rumors. We're marching out once this
które polega na tym, żeby zabijać tych łajdaków z ukrycia.
Leave with all the entrails hanging from it.
Holender.
And the barrels for grog. I heard them entrails were from slaves that tried escaping from the hollow.
Okej. Załatwiony.
A corpse, and it's one of us!
Szuka, ale to mnie już nie dotyczy raczej. Dobra. Są beczułki z grogiem. Tu mamy dwóch orków.
I'm ready for a good war. Who else is with me?
Ktoś mnie tutaj przyuważył, ale... Okej, jakiś typ jest na górze.
Seeing things. We'll have to find a fight somewhere else then. I think something just moved.
Okej, to ja tego sprytnie załatwiłem. Tu ich coraz więcej jest. No dobra.
Hate how the boss rations out the grog when he don't think we've done good enough. He's just following orders from the war chiefs. It's them what's got all the grog.
Gdzie są te orki? Są niewolnicy. Aha, tutaj jest, obaj są.
I've killed a bunch of Caragor, and I'm still stuck with you.
Tu nie ma ogniska.
You ain't killed enough of
Okej, nikt nie zwrócił uwagi na to.
Oh, no wonder this stuff burns so well.
Okej.
What? Did you hear that? Just the wind, I suppose.
Shit.
Someone's sneaking about. He's dead!
Dobra, ale nie robią chyba więcej zamieszania niż trzeba.
Some escaped slaves in the lake of the
Jak stoimy ze strzałami.
I won't escape them.
Mhm.
Foul things lurk in those mountains.
Można je odnowić, zabijając kogoś. Dobra, będę wiedział. Kolejna beczka grogu jest tam. Myślę, że nie powinienem się przejmować tymi typami. Ale na wszelki wypadek jeszcze popatrzę, skoro oni się tak kręcą tutaj. Ja tam wolę uważać. Ciekawe, facet rozpali ognisko? Wow. Nieźle. Po prostu jak zabije jakiś patrol, to po jakimś czasie ktoś na jego miejsce przychodzi i to tak zupełnie naturalnie się odbywa. Przychodzą, sprawdzają, co się stało i podmieniają.
You should keep your distance from me. Why? What's your problem? He hasn't gotten to use his sword in a while, that's why. We're all itching to kill, so bloody well calm down and save it for the enemy!
Oni tak, orkowie mówią jak piraci trochę.
What was that?
I pray for Hirgon, his wife is amongst this squalor.
Skąd ta muzyka taka niepokojąca? Zaraz, zaraz, coś tu popsułem. Czy nie dodałem grogu tutaj? Jeszcze jednego muszę wroga zabić z ukrycia.
Oh, the stink of this. I'm surprised they can keep it down.
Dobra. Musimy załatwić jakiegoś orka po cichu i strzały z niego wydobyć.
Ten na górze jest łucznik. I mamy dwóch tutaj, okej, okej. To jest pytanie, czy uda się przejść, tak żeby ten łucznik nie zwrócił na mnie uwagi. Shit, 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 shit. Dobra, mamy strzały. Tu już wyżej nie wejdę.
Just my imagination, I suppose.
Okej. Mamy 5 zabitych z ukrycia. Jedną beczułkę grogu w tych rejonach. Jednego typa na... W zasadzie to mógłbym uwolnić tą bestię, a o tym...
Idiots! I'd smash them out through the bars.
Dobra. Artefakt?
All right, you. You're not so brave now, are you? Hold him, boys.
A dobrze, nie będę was zadręczał tymi tekstami.
These Uruk have a twisted concept of justice.
It is not justice. It is the constant weeding out of the weak in favor of the strong.
Dobra. Jeszcze jedna beczułka, chyba jest tam na górze, ale widzę, coś tu jest też do odkrycia. Ohedin Valanor. Strasznie to przyjemne takie. Się pożygali chłopaki.
Stay on your guard.
Now all there is to do is wait.
Before I can even blink its beady little eye.
Okej, załatwione, załatwione.
Come with me. Come with me. Come on.
It's me! It's me! It's Hirgon!
Czy to jest orczyca? Wygląda jak orczyca. Ale nie, chyba nie, tylko jest po prostu zielona to.
Thought I'd never see you again.
I knew you were alive. I knew it.
There will be more battles, Talion. But we will find our peace.
Nie no, nie mogła być orczyca, come on. W ogóle widzieliście orczycę? Ja nie wiem, jak oni się rozmnażają, ale... Być może każdy ork jest homo... <clears throat> Homo sapiens. Czy mniej? Czy nie? Dobra, dobra, spokojnie.
Promote. I've put myself in charge of
Zróbmy sobie tutaj. 30% szansy na ucieczkę zaskoczonych uruków znajdujących się nieopodal celu zabitego strzałem w głowę. Bardzo dobrze, niech uciekają. Ulepszenia. Oho! O, możemy coś jeszcze ulepszyć. Trucizna. No, to już na stałe będę mógł to zrobić. Wow. No, nie. Może kiedy indziej. Parę rzeczy.
the hunters.
Chcemy tego załatwić.
The slaves run off!
Dobra, jakieś informacje? Tak jest. O, kapitan.
Dobra. Uwolniliśmy coś. Jeszcze sobie sprawdzę tutaj tego.
Our clan and the next one over are going to be merged into one big army. That better not be true. I ain't sharing my food with nobody.
No proszę. Podatny na techniki bojowe, wrażliwy na cios kończący z ukrycia. To dobrze wiedzieć. Powiedziałbym, że nasz bohater nie za bardzo jest w stanie okazać wdzięczność za pomoc tutaj. Dobra. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Gdzie ja w ogóle jestem? Zabij 3 pająki, to też jest historia ciekawa. Kompletnie się odnaleźć nie mogę. Tu są jakieś konflikty. Może spróbujmy. Zasadzka. Weź udział w zasadzce, której celem jest Garot Gramolec, by osłabić armię Saurona. Tylko gdzie ja jestem, do diaska? A tu jestem, ua. Najbliższa misja jest tutaj. To tym się zajmiemy. Albo nie. Najpierw jeszcze otworzymy tu tajemnicę. Znajdźki, znajdźki, moi drodzy.
They say if you get close to an archer, they're easy to kill.
To jest też fajne, że praktycznie wszędzie można się wspiąć. Tak jest. I znowu coś odkryłem. Jakieś ulepszenia? Aha, to już wiemy. Dobra. A tą wieżę już mamy. Dobra, jestem zatem tu. Udamy się tutaj.
It's not even worth killing.
Thank you. Please, you
Coś tu odblokowałem. Upadli. Okej, okej.
must go back and
Znowu się gubię, ja jestem tutaj. A chcę iść tu. No dobra, dobra. Spoko, wejdźmy na wieżę.
rescue my friends.
A może nie muszę? Może wystarczy, jak zrobię tak. Elegancko. No bo to w końcu szybka podróż, nie? Okej. No dobra. No dobra.